A w dzisiejszej kuchni Grubasa testujemy Hermes kebab Piastów. W opiniach Google Hermes kebab Piastów dostał 4,1 gwiazdki na 343 opinie. Pachnie całkiem normalnie, dostaje za to dwie gwiazdki. Torba na wynos jest foliowa, dostaje za to dwie gwiazdki. Pojedynczy ręcznik papierowy dostaje dwie gwiazdki. Aluminiowa folia pojedynczo owija kebab, dostaje za to dwie gwiazdki. Kapturek jest cały i suchy, dostaje trzy gwiazdki. Wygląda całkiem przeciętnie, dostaje dwie gwiazdki. Ciasto niestety jest miękkie, dostaje za to dwie gwiazdki. Sos był prawidłowy, otrzymuje za to trzy gwiazdki. Składa się głównie z mięsa i kapusty ze śladowymi ilościami pomidora i ogórka. Dostaje dwie gwiazdki. Mięso smakuje jak pieczone, ale trafiły mi się dwa kawałki ciągnące. Mięso dostaje jedną gwiazdkę. Według mnie smakował przeciętnie, dostaje dwie gwiazdki. W ocenie ogólnej Hermes kebab Piastów dostaje dwie gwiazdki.